Witam Państwa w kolejnym programie z cyklu Ostatnia Spowiedź. Dziś moim i Państwa gościem jest Michał Farfos.
Dzień dobry.
Michał Farfos, a może <laughs> po prostu Michał. Jesteśmy przyjaciółmi od już ładnych 7-8 lat.
7-8 lat.
Mhm. Wiesz, pamiętasz, gdzie się poznaliśmy? Gdzie po raz pierwszy się spotkaliśmy?
Tak, pamiętam dobrze, to był akademik.
Akademik? I to który akademik?
Femina.
Femina UMCS-owski. Rzut kamieniem od miejsca, w którym ja usłyszałem Ewangelię, a ja usłyszałem Ewangelię na 7. piętrze Grzesia.
Bliźniaczy akademik.
Tak, tylko w 92 roku. <laughs> Moje pierwsze wrażenie, jakie miałem w związku z tobą, teraz ci to wyznam po tych 8 latach, najwyższa pora, było negatywne.
<laughs>
I wytłumaczę ci dlaczego. Zapytam cię może bardziej, bo nie chciałbym cię posądzić o to, ale czy ty wtedy nie ściągałeś?
Nie, nie ściągałem, bo ściągałem raz w życiu, a to nie było wtedy.
Nie. A, no to jesteśmy dość podobni. Ja też nie lubiłem ściągać. Czyli po prostu zaglądałeś do kogoś w jakimś innym celu tam, bo był test, były tam nagrody na tym wieczorze amerykańskim i
No tak, były nagrody, był test, ale <laughs> zerkałem zapewne z innego powodu niż po to, żeby uzyskać odpowiedź.
dobrze <laughs> sobie to wyjaśnić po 8 latach. Uwierz mi, to wydarzenie nie rzutowało na ciebie w moim przypadku, dlatego że zakładałem wtedy, że jesteś osobą niewierzącą. Niewierzącą i słusznie, tak?
I słusznie.
Ale jak to wyglądało w twoim przypadku? Byłeś rzeczywiście osobą niewierzącą w ogóle w Boga? Nie byłeś jeszcze chrześcijaninem, nie byłeś naśladowcą Jezusa, ale jak było do tej pory, tamtej pory między tobą a Bogiem?
To znaczy, bo my się poznaliśmy, jak ja już byłem na trzecim roku, natomiast jakby to cały czas falowało podczas i moich studiów i jeszcze zanim przyszedłem na studia, bo jakbyś mnie na pierwszym roku studiów zapytał, jak się określam, czy wierzę w Boga, czy nie, no to aby albo cię zbyć, albo żeby podkreślić swoją wiedzę, to bym powiedział, że byłem deistą, nie? Chociaż nie wiem dlaczego tak do końca, to znaczy wiem mniej więcej, bo się oczytałem książek po prostu, w których nakłoniono mnie do takiego sposobu myślenia, ale określałem się jako deista albo nawet wręcz ateistę.
Nie było w tobie wątpliwości w tej sprawie?
<laughs> To znaczy, co innego jest deklarować, a co innego mieć wątpliwości, nie? Także Powiem tak, że przez całe i moje dzieciństwo, i dorosłe życie jakby temat Boga krążył mi w myślach i jakby coraz przychodził.
Był ktoś, kto ten temat, można powiedzieć, to ziarno w twojej głowie zasiał?
To znaczy na pewno osobą, która sprawiła, że ja byłem otwarty na, albo bardziej podatny na, no może to słabo zabrzmi, na Ewangelię, ale bardziej otwarty na inne sposoby myślenia niż wiara katolicka, to był mój dziadek już nieżyjący Stefan. Bo on był taką osobą, która raz z racji tego, że był taki wszędobylski, no to rozmawiał ze wszystkimi, ale też w latach swojej młodości nie spędzał próżno czasu, tylko w odróżnieniu, jak on stwierdzał, od swoich rówieśników, katolików, chodził do baptystów, bo oni nie pili i śpiewał z nimi piosenki, więc też
Mhm. Skąd tam wziął baptystów? Bo ty jesteś ze ściany wschodniej. Tam pochodzisz.
tak, ja jestem ze ściany wschodniej, a mój dziadek jest jeszcze z bardziej ściany <laughs> wschodniej, bo jeszcze naszej, ale jakby wojna rozdzieliła po prostu rodzinę mojego dziadka Stefana na dwie części.
Jeszcze naszej, czy już nie naszej? Jakie to miejscowość tam bliskie, żebym mógł to...
To znaczy, bym powiedział, że bardzo bliskie <laughs> twojemu bratu, bo miejscowość jest Uchrusk, Wola Uhruska, Zastawie, ewentualnie Siedliszcze.
Tak. To dla pozostałych, co nas oglądają, a nie są ze wschodu Polski, no to są okolice Chełma.
Tak, to jest...
Lubelskiego Chełma jeszcze dodamy.
Tak.
Powiedz mi, i dziadek, ale nie wspominasz o rodzicach.
To znaczy...
W tym względzie takiego jakiegoś przygotowania do tego, co miało nadejść, do tego, że w końcu jesteś tu, gdzie jesteś, jesteś chrześcijaninem.
No rodzice też mają pewien wpływ, no bo rzecz jasna wychowali mnie tak jak potrafili najlepiej, bacząc na moje dobro, ale starali się mnie wychować w wierze katolickiej.
Co poszło nie tak?
Może to, że byłem zawsze tak na bakier i nieposłuszny i też jakby nie... No były momenty w życiu, kiedy naprawdę ja chciałem już nawet powiedzmy na przełomie, kiedy miałem 16 lat, być dobry w oczach Boga i wtedy chodziłem do kościoła katolickiego, ale bardzo szybko się z tego wyleczyłem. I
Jak z choroby. Co było w tym chorobliwego?
to znaczy, ja pamiętam, że miałem moment, no, często miałem doły w swoim życiu, ale miałem taki dół, że stwierdziłem, że sam sobie nie poradzę i Myślałem wtedy bardzo dużo o Bogu, ale modliłem się jednocześnie do Marii, no bo nie znałem, znaczy znałem przez dziadka inną możliwość, ale jakby to było pierwsze, co mi przychodziło do głowy. No i potem zacząłem uczęszczać z rodzicami do kościoła katolickiego, chociaż zazwyczaj w niedzielę jeździliśmy do kościoła, tylko że jakbym był tam wyłączony. Albo zbierałem sobie myśli, bo to dość przestrzenne miejsce i dobrze mi się tam, powiedzmy, zbierało te myśli. Natomiast sam ten rytuał, no to był oklepany i mi znany od dzieciństwa, więc jakby siłą rzeczy wydawał mi się trochę śmieszny, skoro ja jako jeszcze mały chłopiec potrafiłem powtórzyć wszystkie formułki, które mówił ksiądz. I moja babcia wtedy zakładała ręce i Michał, jak ty pięknie mówisz.
Tak, tak.
<laughs> Tak.
Będziesz księdzem.
A jakby momentem przełomowym, kiedy przestałem chodzić do kościoła katolickiego, bo już całkiem nie chciałem chodzić do kościoła katolickiego, a czasami zdarzało mi się po prostu sprawiać przyjemność mamie, było to, że no ja się pasjonowałem historią i mniej więcej wiedziałem co nieco o reformacji, to znaczy nie tak obszernie jak wiem dziś i nie tak dobrze, no bo historia Polski i powiedzmy Europy Środkowej jest pisana z punktu widzenia katolickiego, ale no rozumiałem, po co mniej więcej była reforma Lutra, a z kolei na mszy katolickiej, nie wiem czy dobrze oddam, ale ksiądz, który prowadził tą mszę, no to w pewnym momencie powiedział, że tam chodziło o jakieś sprawy finansowe, to mnie nie zabolało, ale zabolało mnie to, że on powiedział, że w czasie potopu szwedzkiego odnośnie Kmicica, że był bardzo niedobry, bardzo zły, ale potem się ukalał przed Bogiem i wręcz wybudował kościół. I jakby to zmazało jego grzechy.
Mhm.
I mi to wtedy tak zazgrzytało, że to jest takie kupczenie z Bogiem, nie?
Mhm, mhm.
I na jakiej to zasadzie działa, że człowiek zgrzeszy i potem odkupuje te swoje winy i cegłą i zaprawą, ale że to ma się podobać, nie wiem, czy Bogu, czy gawiedzi, że to jest właśnie takie na pokaz, a
Cegłą i zaprawą murarską. Mhm. Mhm. I taka rzecz cię oburzyła, można powiedzieć, tak? Zniechęciła.
zniechęciła na tyle, że wyszedłem wtedy w czasie tej mszy z kościoła, nie? Bo znaczy ja tego tak nie oddam, jakie mi wtedy uczucia i jakie słowa dokładnie padły, ale to było dla mnie na tyle oburzające, że wyszedłem.
I już tak z własnej woli nie wróciłeś.
Nie, nie. Znaczy pamiętam z kolei, że gdy się nawróciłem, albo byłem bardzo bliski nawrócenia, bo wtedy dużo myśli mi krążyło właśnie wokół Boga, no to stwierdziłem, no to zobaczę, co tam proponuje mi ten Kościół katolicki i wtedy pamiętam, że też poszedłem, ale również wyszedłem w połowie z takim grymasem i troszkę uśmieszkiem, nie?
Tak myślałem, pewnie myślałeś, nic się nie zmieniło.
Tak, tak.
Czyli trafiłeś na studia, już taki rozczarowany do instytucji rzymskiej.
Tak, ale też na studia trafi, bo ja powiedziałem, że dziadek jakby otworzył mój umysł na inne spostrzeżenie, jeżeli chodzi o wiarę, natomiast z kolei zanim ja przyszedłem na studia, to dużo naczytałem się książek zniechęcających do jakiejkolwiek wiary. W sensie wtedy pamiętam, że zanim poszedłem na studia, to przeczytałem Richarda Dawkinsa, Bóg urojony, i ogólnie tam w zasadzie są wykorzystywane grzechy ludzkie w tej książce po to, żeby zniechęcić nas do Boga, nie?
Mhm. Mhm.
I ja właśnie miałem taki zawód i też ta książka jakby dostarczyła mi dużo amunicji, jeżeli chodzi o spory w kwestii wiary.
Mhm. Miałeś takie spory z kimś, z ludźmi?
To znaczy zazwyczaj to, bo na pierwszym roku jakby ja lubiłem bardzo dużo dyskutować, teraz może trochę mniej lubię, ale dużo lubiłem dyskutować, ale chyba z tego względu, że wygrywałem tę dyskusję i jakby ciężko było znaleźć mi oponenta wśród przyjaciół i mieliśmy zazwyczaj no, jakąś dyskusję, ale ona się kojarzyła takim pokojem, że no, ja przyznawałem, że no, ja jestem deistą, także tam koniec końców wierzę w Boga, tylko że myślę, że trochę nakręcił ten świat i już go tutaj nie ma.
Mhm. Mhm.
No i wtedy ten mój adwersarz <laughs> zazwyczaj, a dobrze.
Oddychał z ulgą, tak, że jednak Bóg jest.
Tak.
<clears throat> No ale chodzi mi o to, że trafiasz w końcu na spotkanie organizowane przez Kościół chrześcijański, wtedy przez Kościół Nowego Przymierza w Lublinie. I jesteś w jakiś sposób przygotowany. Wiesz, zastanawia mnie, w jakim stopniu jesteś przygotowany, żeby jak usłyszysz, bo rozumiem, pewnie po raz pierwszy usłyszysz zbawienie z łaski przez wiarę, że nie możemy sobie zasłużyć, że Jezus Chrystus zapłacił całą karę <clears throat> nam należną. W jakim stanie wtedy byłeś? W jakim momencie życia byłeś wtedy? Dlaczego odpowiedziałeś w końcu tak?
To znaczy, wiesz co, na tym spotkaniu, na którym się poznaliśmy, to nie nastąpiło, bo ja doskonale pamiętam, jak ono przebiegało. Znaczy, ogólnie zrobiło na mnie wrażenie tam też przemówienie Pawła Chojeckiego, bo on mówił o linii czasu, kiedy jakby Polska zaczęła upadać, natomiast Stany Zjednoczone zaczęły piąć się w górę.
Tak.
I ja się wtedy z tą myślą nie zgadzałem, ale ona mi utkwiła w głowie, a jeżeli coś utkwi w głowie, to zaczynasz no, o tym myśleć i prowokuje cię do zmiany też czasem poglądów.
Mhm.
I to było raz, ale do nawrócenia, no to przygotował mnie dół, w jaki wpadłem, emocjonalny stan, że bardzo źle się z sobą czułem i W sumie to tak, będąc szczery, chciałem się zabić. I w sumie nawet podjąłem taką próbę, ale no Bóg mnie z tego wyratował. Także ja pamiętam, bo ja Ewangelię nie usłyszałem, albo jeżeli usłyszałem, no to sobie puściłem ją między uszy na tym spotkaniu wieczoru amerykańskiego, ale z kolei potem już chyba w marcu albo w lutym jeszcze byłem na spotkaniu studium Biblii USB, które było w chatce Żaka na UMCS-ie w Lublinie i tam nie tyle sama Ewangelia do mnie trafiła, tylko takie poczucie, że tak jak Paweł Chojecki mówi, że ci ludzie mają coś, czego ja nie mam i oni są szczęśliwi, a ja nie.
Mhm.
I też z kolei bardzo mi się spodobała wtedy postawa Radka Kopcia, który dziwnym trafem był na tym spotkaniu, że no bo ja tam byłem przygotowany w miarę na rozmowę, ale nie spodziewałem się aż takiej szczerości, no bo ja no to Radek mnie zapytał o to, jak myślę, czy trafię do nieba, czy do piekła i ja stwierdziłem, no w sumie katolicy to mnie straszą piekłem i mniej więcej na tym budują swoją wiarę.
Mhm.
Radek mówi, no my się trochę nie za bardzo <laughs> różnimy, bo też mówimy ci złą tą Ewangelię i mi wtedy powiedział Ewangelię, że trafię tak tą złą nowinę, ale zaraz ją poparł dobrą nowiną.
Złą nowinę, tak? Tak, tak.
No i wtedy, tak jak mówię, tak jak Paweł Chojecki zasiał taką wątpliwość odnośnie historii Polski i tego, jak Stany Zjednoczone wzrosły w górę, tak Radek potem jeszcze doprawił i no ja długo i dużo myślałem na ten temat.
Mhm. Wszystko ciągle właśnie ciekawe, że to wszystko obracało się wokół tego, czym najbardziej zainteresowany jesteś, czyli historii, nie?
Wiesz co? Nie tylko, bo jak się nawróciłem, to też miałem takie wow, takie hurra, takie eureka, że książki, które czytałem, które w zasadzie, no ja czytałem w tym okresie dużo myślicieli, powiedzmy, okresu renesansu.
Mhm.
Ja wtedy czytałem i Balzaca, ale czytałem Diderot i ogólnie w momencie
Mhm. No to libertyni przecież.
Tak. Ogólnie jak ja się nawróciłem, to zauważyłem, że te książki chociaż na celu miały zupełnie co innego, no bo miały zniechęcić ludzi w zasadzie do tej myśli odnośnie wpływu Boga na świat i o tym, że On jest centrum wszechświata, to te książki, zmuszając mnie do myślenia na ten temat, wprowadziły mnie na zupełnie inne tory i właśnie tak wow.
Mhm.
No, Ogólnie wtedy <laughs> wszystko mi się układało i tak...
I już mówisz, byłeś wtedy chrześcijaninem, tak? I widziałeś rolę tych książek, tych świadectw tamtych akurat pisarzy?
To znaczy zauważyłem, że może nie wszystko, ale jakby większość rzeczy, które do tej pory przeżyłem, przeczytałem, ugruntowały mnie do tego, abym przyjął Ewangelię i abym za tym poszedł. I no, taki palec Boży po prostu albo prowadzenie za rękę przez życie, nie?
Mhm.
Także no taki właśnie eureka, że teraz to i potem myślenie w nocy nad tym, że no że i co teraz dalej i też to znaczy to w miarę czasu to zaczęło oklapywać, ale no wtedy no, tak burzliwie byłem szczęśliwy, nie?
Mhm.
Jak się nawróciłem, tak no pierwszy raz chyba od dzieciństwa tak byłem radosny i tak zajęty myślą właśnie na temat Boga.
To była wielka zmiana.
No wielka zmiana z tym, że powiem, że jakby to była zmiana chwilowa, która potem trochę zaczęła relacja moja z Bogiem słabnąć, nie? Ale ogólnie no to jak teraz wspominam, no to się uśmiecham szeroko.
Wracasz do tego momentu, czasami teraz, kiedy do tych chwil pomagają ci w takim różnych trudach.
Wiesz co? Właśnie ten tydzień, bo ja się przygotowywałem, no myślałem odnośnie tego stanu, kiedy się nawróciłem, jakiej muzyki słuchałem, jakich książek czytałem i no, i tego momentu właśnie nawrócenia, że no szczęście ze mnie emanowało. Też ja mniej więcej to był trzeci rok studiów. Ja pisałem wtedy pracę licencjacką. Oczywiście to tam moje nawrócenie, a zakończenie napisania pracy licencjackiej to jest mniej więcej rozdźwięk pół roku, ale powiedzmy przed nawróceniem taką mi to satysfakcję dało.
Mhm.
Przed nawróceniem napisałem powiedzmy 1/3 tej pracy i z kolei napisałem resztę po nawróceniu, ale tak powiedzmy na kolanie to napisałem, ale sam prowadzący zauważył, że kurczę, jakby trochę inne osoby pisały, z inną myślą, nie? I się pytał mnie, czy abym to ja pisał, bo mówi, co prawda to nie jest <laughs> dobre, ale jest inne niż to, co było przedtem, nie?
Aha. Bardzo ciekawe, że zobaczył innego człowieka w tym, jak piszesz. Powiedz, gdzie doświadczyłeś największych zmian w życiu jako chrześcijanin?
Największych zmian doświadczyłem, jeżeli chodzi o spokój. O spokój tego, co ze mną będzie po śmierci i tego, że jestem dla kogoś wartościowy. Bo tak jak mówiłem, ja cały czas do nawrócenia i po nawróceniu zresztą też, bo z innych powodów zapewne, ale falowałem emocjonalnie.
Mhm.
Tam na skutek no różnych bodźców z zewnątrz, na skutek no, tego, jak się też potrafiłem zmotywować do złego nastroju.
Mhm.
I no, wtedy poczułem po nawróceniu właśnie taką ulgę i właśnie nie wiem jak to znaczy wiem, bo zastanawiałem się nad tą kwestią, że no ostatnio się zastanawiałem, że człowiek, jeżeli się zakocha, no to zakochuje się zazwyczaj w osobie, która ci się podoba, czy spełnia jakieś twoje wyobrażenia, czy jest dla ciebie miła, czy w inny sposób.
Wyobrażenia. Mhm.
Natomiast ja wreszcie poczułem się kochany naprawdę za to, znaczy ja nie mówię, że byłem dobrym człowiekiem, ale za to, że kim jestem, nie?
Mhm. Mhm. Może takim, jakim byłeś.
Czy takim, jakim byłem, że
Bo znałeś swoje ograniczenia, wiedziałeś, że jesteś zły, tak jak mówiłeś, nie? Znałeś sobie swoje to, że...
Tak. To też mnie męczyło, ale chodzi mi o to, że zostałem zaakceptowany i pokochany szczerze.
Mhm. A, tak.
W sensie i miałem co do tego pewność.
I to przez kogoś, kto cię zna najlepiej. To jest dość niesamowite, jak się nad tym zastanowić.
Tak. Dokładnie, no bo my siebie sami nie znamy tak, jak Bóg nas zna.
Wiesz, pomyślałem sobie, że gdyby nasi bliscy znali nas dokładnie, jakimi byliśmy, jakimi jesteśmy, byłoby im nas kochać trudniej.
Tak.
A Bóg, do tego ta łaska, nie? Łaska, czyli to, że Bóg kocha pomimo.
Znaczy, bo wiesz, jeszcze ja nawiążę, bo odnośnie tej miłości, bo ja już od powiedzmy, kiedy zacząłem dojrzewać, no to zacząłem pragnąć czyjejś miłości. Po prostu, żeby ktoś przebywając ze mną dawał nie tyle mi wrażenie, tylko wręcz pewność, że tak samo jak ja tą osobę kocham, tak samo mnie i ona kocha.
Mhm.
I powiedzmy, że przed nawróceniem byłem w pewnym związku, który upadł, ale to pomijajmy to, tylko że chodzi mi o to, że Jakby to ująć? Ja postawiłem wtedy miłość na miejscu Boga. W sensie, że jeżeli, no bo jest taka w katolickim kościele nawet taka śpiewka, Bóg jest miłością, ale z drugiej strony jakby to odwracając, miłość nie jest Bogiem, a jeżeli miłość stawiamy na miejsce Boga, no to staje się demonem.
To jest bałwochwalstwo zwykłe.
Tak, tak. I ja właśnie w to miejsce Boga przed nawróceniem wstawiłem daną osobę, którą kochałem i kochałem szczerze, a potem to wszystko się zawaliło i powstała taka pustka i gorycz.
Mhm.
I koniec końców właśnie ten moment nawrócenia to jest postawienie jakby odpowiedniego punktu w moim życiu, że jest właśnie Bóg, którego ja kocham, ale On też mnie kocha i to kocha tak, no jak jest w Starym Testamencie, Paweł Chojecki często używa tego, że matka może się wyprzeć swojego dziecka, ale Bóg się jej nigdy nie wyprze, nie?
Mhm. Mhm.
Że to jest po prostu poświadczone Jego słowem, a Bóg jest prawdą.
Wiesz, co myślę? Że Bóg nas kocha na zabój. I to na krzyżu udowodnił. No, to fajnie tak poczuć się akceptowanym pomimo. Bo gdybym myślał o tym, że Bóg mnie zaakceptuje, jeśli, to jest niekończąca się strach, niepewność i wiesz, to czego przed tym, przed czym uciekłeś, uciekałeś kiedyś, nie?
Tak.
Co cię nawet pchnęło do samobójstwa. Ale z Bogiem ta historia ani przygoda się nie kończy. Super, nie?
Tak. <laughs>
Dzięki, Michał, za tę spowiedź. Nie było źle jak na spowiedź, co nie?
Na spowiedzi katolickiej to widziałbym cię przez kratkę.
A ja ciebie też. Dziękuję Państwu za to, żeście wysłuchali Michała. Mam nadzieję, że zobaczymy się na następnym programie z cyklu Ostatnia Spowiedź, gdzie posłuchamy innej jeszcze historii. Zawsze są podobne, nie? To takie trochę rozczarowujące. Próbujemy wyciągnąć coś ciekawego na każdej historii, w każdej historii, żeby to było inne, ale ponieważ Bóg jest jeden i niezmienny, to te historie mają coś wspólnego. Mam nadzieję, że was nie zanudziliśmy. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.